Cześć ekipa! Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, piątek, piętnastego grudnia, i zapraszam do kolejnego update'u z rynku kryptowalut. W dniu dzisiejszym troszkę szersza perspektywa niż tylko rynek kryptowalut. Oczywiście mieliśmy środowe posiedzenie Fedu, o którym rozmawialiśmy w ostatnim odcinku. Wydarzyło się bardzo wiele ciekawych rzeczy z perspektywy makro. Także w dniu dzisiejszym pokrótce altcoiny, dominacja bitcoina, Fed, rynki tradycyjne, D X Y i przede wszystkim Bitcoin. Także jak zawsze myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Oczywiście zanim zaczniemy, zanim przejdziemy do samego materiału, proszę pamiętajcie, że nic w tym filmiku nie jest poradą inwestycyjną. Są to tylko i wyłącznie moje przemyślenia, moje strategie, moje inwestycje, moje pozycje, a samo wideo ma charakter informacyjno-edukacyjny. Na pierwszy rzut oka bierzemy sobie Crypto Bubbles. Widzicie, że z perspektywy dnia wciąż mamy silne odreagowanie na Osmo, na Helium, Aave, Ordi, Rose, czyli ten Oasis Protocol, Tao, no i tutaj gówno Bonk, który szaleje. Nie wiem, co tutaj się wydarzyło po tym, po tym listingu bodajże na Coinbase'ie, ale o ile się nie mylę, ostatnio zobaczyliśmy trzy iks. Także jak to mówi mój kolega, po co inwestować w fundamenty, jak można kupić sobie niedźwiedzia, misia, szczura, psa albo cokolwiek i zrobić trzy, pięć, piętnaście iks w bessie. <clears throat> Cóż, może i tak jest. W każdym razie, jak patrzymy na altcoiny, miały one bardzo silne odreagowanie od lokalnego dołka, e, większość z nich. No i oczywiście, tak jak rozmawialiśmy w ostatnim odcinku, inwestycja w te mo- mocno napompowane altcoiny ma swoje ryzyko. Bo jeżeli one są mocno napompowane i mocno odreagowują, to w tym samym momencie też mogą bardzo mocno skorygować. Oczywiście w obecnej chwili samym altcoinom pomaga to, co wydarzyło się na dominacji Bitcoina. Widzimy, że od trzynastego, czyli od dwóch dni, mamy kolejny zjazd na dominacji Bitcoina. I oczywiście to pomaga w tym, że kapitał wychodzi z Bitcoina i wchodzi w jakiejś części w altcoiny, co powoduje, że altcoiny mają odreagowanie bądź też mają <clears throat> przyrost wartości w parze do Tethera, tak, czy do U S D T, U S D C. Także warto to zauważyć, że ta dominacja bardzo mocno pomaga altcoinom i śledzenie dominacji, jeżeli jesteście tutaj nastawieni na altcoiny, ma jak najbardziej sens. Oczywiście pytanie, które nasuwa się tutaj na usta, jest takie, czy to już jest początek większej korekty dominacji Bitcoina, czy jest to po prostu krótkoterminowa korekta od lokalnego szczytu. To był nasz lokalny szczyt ostatni, zobaczyliśmy korektę.
To jest nasz nowy lokalny szczyt, patrzymy na korektę. I teraz pytanie, czy przy, po osiągnięciu lokalnego dna, może to być na poziomie pięćdziesiąt trzy procent, chociaż widzimy, że wyraźny punkt wolumenu był na pięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt pięć, nie zobaczymy kolejnego pchnięcia w nowy szczyt. Jeżeli do tego dojdzie, wybicie nowego szczytu, bądź też przetestowanie lokalnego szczytu, oczywiście będzie to negatywne dla samych altcoinów, bo będzie to moment, w którym to Bitcoin znowu prowadzi w tym peletonie prowzrostowym i jest tym pierwszym asetem, który będzie miał ten pierwszy, większy przyrost. I dopiero później, kiedy dojdzie do momentu oporu, czy też do momentu konsolidacyjnego, ta dominacja zacznie znowu spadać w dół, co pozwoli znowu na boom altcoinów, tak? Na krótko, krótkoterminową, bądź też już wtedy długoterminową imprezę, w której udział biorą w większości altcoiny, gdyż to na nich będzie skupione tutaj największe FOMO. Także krótkoterminowo, ja oczywiście też spekuluję na altcoinach, osoby na Discordzie o tym wiedzą, też korzystam z tego rynku od kilku dobrych tygodni, mówię Wam, że cały czas biorę profity z altcoinów, dlatego że tutaj uważam, iż będą jeszcze pozycje zakupowe na altcoinach, które mnie interesują, a jeszcze nikt nie umarł z głodu od brania profitów. Także w kwestii altcoinów to tyle, w kwestii dominacji to tyle. Zobaczymy, gdzie tak naprawdę będzie lokalny dołek tej dominacji. Widzimy, że mamy bardzo ładny, regularny podwójny dołek uklepany. No i pytanie, czy to już jest to, czy to jest ten sygnał do odwrotu, w którym kapitał znowuż będzie wędrował do Bitcoina. Zanim przejdziemy do Bitcoina, porozmawiamy o Fedzie. Widzimy całkowite YOLO i bananas na rynkach tradycyjnych. Co tu dużo mówić, przejdziemy do Dow Jones, nowe A T H, przejdziemy do Nasdaqa, testujemy lokalne A T H, przejdziemy do S and P, testujemy lokalne A T H. No i teraz pytanie, co spowodowało, że rynek tradycyjny przechodzi taką euforię? Oczywiście posiedzenie Fedu. Dlaczego? Dlatego, że na ostatnim posiedzeniu Fedu, tym sprzed miesiąca, zobaczyliśmy Powella bojowo nastawionego, bardzo jastrzębio nastawionego, który oczywiście mówił o tym, że na razie nie rozważają żadnych cięć stóp procentowych, że pojawiają się nawet rozmowy na temat dalszych podwyżek stóp procentowych. No i w środę zobaczyliśmy tego samego Powella, któremu trochę faja opadła, który zaczął się tłumaczyć, który był bardzo gołębi, który używał słów mam nadzieję, mamy taką nadzieję, bardzo mocno w to wierzymy, tak jak zaczynałby się tłumaczyć, że coś w tle zaczyna być nie tak. My rozmawialiśmy na tym kanale od pewnego czasu, yy, że wykorzystując Fed Tool, który widzicie tutaj, że moim zdaniem oni nie wytrzymają do marca, yy, żeby ciąć stopy procentowe. Ok? Patrząc na obecny Fed Tool, widzicie nawet, co wynika z tego artykułu, że rynki uważają teraz w dwudziestu jeden procentach, że mozo-, możemy zobaczyć już cięcie stóp procentowych w następnym miesiącu. Oczywiście wciąż podstawową wersją, sześćdziesięciodziewięcioprocentową z perspektywy szans, jest to, że będzie to cięcie w marcu. I teraz pojawia się pytanie, co się zmieniło przez ten miesiąc i jak to wpłynie dalej na kryptowaluty? Bo ja uważam, że z perspektywy krótkoterminowej taki na razie słowny pivot od Powella jest dobry dla asetów spekulacyjnych. Ok? W krótkim terminie. W bardzo długim terminie również. Dlatego, że oczywiście powróci liquidity cycle, wró-, włączą drukarki, będą stymulusy, ludzie chętniej zaczną, e, inwestować w asety spekulacyjne, później oczywiście mamy moment hossy, bla, bla, bla. Więc w długim terminie jest to bardzo pozytywne, w krótkim terminie jest to również pozytywne. Ale pytanie najważniejsze jest, co się wydarzy w tym średnio, średnio długim terminie. Czyli takim bym powiedział od trzech do sześciu miesięcy. To jest jakby kluczowe moim zdaniem. Dlatego, że jeżeli zobaczymy na wcześniejsze pivoty Fedu, na wcześniejsze problemy, to za każdym razem Fed przewidywał miękkie lądowanie i za każdym razem wywaliło się to na cycę. Ok? Jest taki jeden amerykański makro-youtuber, którego oglądam, jak to on powiedział wczoraj bodajże, jak oglądałem, e, stricte makro, nie? I rynki tradycyjne. Jak Powell zafunduje miękkie lądowanie, to postawi sobie jego posąg w ogródku. Ja jestem mniej więcej na podobnej płaszczyźnie. Oczywiście niczego nie można wykluczyć. Pewne rzeczy można w pewien sposób zmanipulować do pewnego momentu. Ale dostarczenie miękkiego lądowania, kiedy jeden miesiąc stoi się twardo na nogach, a w drugi miesiąc, po miesiącu wygląda się jak dziecko tłumaczo-, tłumaczące się, bo coś się wydarzyło i jeszcze o tym nie mogę powiedzieć, co się wydarzyło, to nie napawa optymizmem. Oczywiście, oczywiście rynki mają rajd, euforyczny rajd, po którym historycznie, jeżeli zobaczymy pivot, widzimy wyprzedaż i korektę. Ok? Za każdym razem, kiedy rynek wywęszył pivot, zobaczyliśmy rajd. I za każdym razem, kiedy doszło do cięcia stóp procentowych, zobaczyliśmy wyprzedaż. dwadzieścia siedem, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści pięć procent. Bazując na historii, w tym przypadku, Jesteśmy w stanie z punktu prawdopodobieństw przewidzieć kolejną wyprzedaż na rynkach tradycyjnych. Czy ona będzie miała miejsce, czy ona nie będzie miała miejsca, to jest osobna kwestia. Jakiś czas temu, bodajże dwukrotnie, u Łysego na kanale CryptoBlogger, do którego zapraszam, omawialiśmy tę kwestię. To już było kilka miesięcy temu, więc też możecie się do tego cofnąć, przeanalizować, jak, jak wtedy wyglądała ta narracja i jak wygląda ta narracja teraz, kiedy na dobrą sprawę zbliżamy się do tego pivotu. Ok? I teraz tak, tak jak powiedziałem, z perspektywy krótkoterminowej jest to mega bullish, totalne YOLO, bananas i do nieba, co pod-, pokazuje też sytuacja na rynkach tradycyjnych. Myślę, że to niekoniecznie jest koniec wzrostów na rynkach tradycyjnych. Myślę, że jeszcze możemy zobaczyć dalszy rajd na stokach. Potencjalnie możemy zobaczyć dalszy rajd na Bitcoinie. Wpływ na to oczywiście ma też to, co się stało z D X Y. Wiecie i znacie odwrotną korelację D X Y do rynków i asetów spekulacyjnych. Kiedy D X Y mm, idzie w hossę, asety spekulacyjne, w tym Bitcoin, mają bessę. Kiedy D X Y idzie w bessę, asety spekulacyjne mają hossę. Plus minus. Oczywiście u-, mówiąc to językiem chłopskim, tak? Żeby każdy chłop zrozumiał. W ostatnim czasie zobaczyliśmy dużą korektę na D X Y z perspektywy dziennej. Jak zobaczymy to z perspektywy czterogodzinnej, to też pomaga oczywiście rynkom tradycyjnym i samemu Bitcoinowi na odbicie. Także dalsze problemy w perspektywie długoterminowej z dolarem będą wbrew pozorom, y, bardzo tutaj pozytywne dla asetów spekulacyjnych. Ale naj-, tak jak powiedziałem przed chwilą, najważniejszy jest ten rozdział średnio-długoterminowy. Co się wydarzy w tym czasie z perspektywy makro? Opinii jest wiele. E, ja myślę, że potencjalnie możemy zobaczyć tutaj sell-off na rynkach tradycyjnych, szczególnie jeżeli zobaczymy da kontynuację tego rajdu, dlatego że tak jak wielokrotnie powtarzam, korekty są zdrowe. Mamy oczywiście tutaj tą kwestię recesyjną. Ja też uważam, że będzie recesja, y, ogłoszona. Y, pa-, patrzymy na cenę ropy, patrzymy na cenę miedzi, patrzymy na rajd na Russell. Także oczywiście są to takie małe czynniki, które wskazują na to, że, y, że ta, ta recesja jest jak najbardziej na kartach. Tak? Nie można wykluczyć miękkiego lądowania, jednak z perspektywy prawdopodobieństw wygląda na to, że recesja jest najbardziej prawdopodobnym tym outcome'em z tego wszystkiego. Po czym byśmy zobaczyli tutaj korektę. Korekta zawsze jest zdrowa, dlatego że rynek nie, nie może rosnąć w nieskończoność. I jak patrzymy z perspektywy Bitcoina, ja również o tym mówię e, wielokrotnie. I teraz tak, padło pytanie, czy w jakiś sposób moje zdanie na temat trzydziestoprocentowej korekty na Bitcoinie się zmienia z racji tego, co wydarzyło się na posiedzeniu Fedu, z racji tego, jak teraz będzie wyglądała, wyglądało makro. Słuchajcie, trzydziestoprocentowa korekta na rynkach to nie jest żadne wróżbictwo gościa, któremu odjechał pociąg, bo wszyscy dobrze wiecie, że ja mam wejście poniżej dwudziestu tysięcy. Wszyscy dobrze wiecie, że jak Bitcoin spadnie do trzydziestu tysięcy, w ogóle mnie to nie interesuje, bo nie jest sexy dla mnie z pozycji spot. Więc trzydziestoprocentowa korekta, kiedy ja mówię o trzydziestoprocentowej korekcie, wynika to ze zdrowego przyrostu na rynku. I wielokrotnie o tym rozmawialiśmy, że po każdym impulsie widzimy korektę. Po każdym impulsie kolejnym widzimy korektę. Korekta pozwala na ochłonięcie R S I, pozwala na przewietrzeniu lewaru, pozwala na reakumulację, pozwala na ponowne wejście w pozycję, pozwala na to, by osoby, które biorą profity, tak jak ja na altcoinach, mogły ponownie wejść w rynek. Więc korekta jest czymś zdrowym. Korekta jest zdrową rzeczą, która ma miejsce na rynkach. Tutaj mamy cykl z dwa tysiące siedemnastego roku, który omawialiśmy. Widzieliśmy wtedy, wtedy sześć z tej perspektywy korekt o średnim spadku trzydzieści cztery procent. Patrząc na to, co się wydarzyło obecnie, teoretycznie można powiedzieć, że zobaczyliśmy od dołka, jak sobie to wszystko dobrze prześledzimy, zobaczymy, mamy dołek bessy. Na dobrą sprawę mieliśmy tutaj, ja bym powiedział, że dwie takie korekty, dwadzieścia procent, no i tą tutaj dwadzieścia dwa procent. Czyli mamy dwie mniejsze korekty niż te, które miały miejsce w siedemnastym roku, bo widzimy, że wczesne korekty były to trzydzieści trzy i trzydzieści dwa procent. Te mniejsze korekty mogą wynikać z tego, że teraz to volatility na altcoinach jest inne niż było w dwa tysiące siedemnastym roku. E, I oczywiście sam Bitcoin jest bardziej stabilniejszy, więc te ruchy, y, korektywne na Bitcoinie niekoniecznie muszą być takie głębokie. Ale do czego dążę? Jeżeli mamy dopiero dwie płytkie korekty na bit-, Bitcoinie od lokalnego dołka, możemy przyjąć, że spokojnie czeka nas minimum kolejne cztery pięć korekt do kolejnego szczytu hossy. Co znaczy, że kolejna korekta trzydziestoprocentowa, czterdziestoprocentowa nie byłaby tutaj żadną anomalią. Oczywiście dla kogoś, kto dołączył do rynku dopiero co, obiecano mu nie wiadomo jakie tam złote góry i piętnaście Lambo pod domem za miesiąc, no to oczywiście może to być dla niego zaskoczenie. Dla osób, które znają rynek, analizują rynek, interesują się rynkiem, wiedzą, że przy obecnym mm, stanie, jaki mamy, czyli po przyroście sto dziewięćdziesiąt procent od lokalnego dołka, po osiemdziesięcioprocentowym przyroście zbudowanym na bazie FOMO E T F-u, trzydziestoprocentowa korekta nie byłaby żadnym zaskoczeniem. I odpowiadając na pytanie, które zostało mi postawione, ja w żaden sposób nie zmieniam swoich tutaj przemyśleń odnośnie trzydziestoprocentowej korekty, a może i czterdziestoprocentowej korekty na rynku. Czy to będzie dziś? Tego nie wiem. Czy to będzie w lutym? Tego nie wiem. Zobaczymy, jak rozegra się makro. Zobaczymy, jak rozegra się tutaj kwestia E T F-u w styczniu. Czy będzie zaakceptowany? Czy będzie przesunięty na marzec? Czy jak będzie zaakceptowany, czy zobaczymy świecę bogów? Czy jak będzie zaakceptowany, czy zobaczymy sell-off? Bo też może to być buy the rumor, sell the news, tak? Bo później już nie będzie na co spekulować, skoro spekulowaliśmy osiemdziesięcioprocentowym ruchem, że zobaczymy E T F, a E T F-u, a E T F jest, tak? Bądź też go nie ma, no to po co dalej spekulować, tak? Jak go nie będzie w styczniu, mogą jeszcze pospekulować, że będzie w marcu, ale jak będzie w styczniu, no to gdzie ten bodziec spekulacyjny, tak? Także ja w żaden sposób nie uważam, żeby, żeby ta trzydziestoprocentowa potencjalna korekta była w jakiś sposób przekreślona z racji tego, co się wydarzyło z Fedem, z Powellem i z makro. E, oczywiście nie wiemy, z jakiego punktu dojdzie do tej korekty. Prędzej czy później, moim zdaniem, do korekty dojdzie. Prędzej czy później altcoiny jeszcze mocno się cofną, dlatego że jeżeli Bitcoin miałby spaść dwadzieścia do trzydziestu procent, to tak jak powtarzałem, wasz ulubiony altcoin spokojnie może skorygować z obecnych wycen czterdzieści do siedemdziesięciu procent, a będą i takie, co mogą spaść i osiemdziesiąt procent, więc to jest bardzo ważne. Ten ostatni dziesięcioprocentowy ruch na Bitcoinie pokazał też, jak kryształowe w cudzysłowie są altcoiny, czyli jaka mocna jest tutaj euforia i powiedziałbym to FOMO na nich i strach zarówno, bo jeżeli Bitcoin koryguje dziesięć procent, a niektóre alty ładują trzydzieści do trzydziestu pięciu procent w dół, to pokazuje, że nie każdy jest do końca przekonany, by te altcoiny długoterminowo trzymać, tak? Więc ja tutaj w żaden sposób nie przekreślam tego ruchu korektywnego. Uważam, że byłoby to zdrowe dla, dla rynku i oczywiście tego się tutaj trzymam. Y, mo-, y, scenariusz, na który patrzycie, jest to scenariusz, który omawialiśmy ostatnio, czyli z punktu pięciofalowego ruchu, który rozegrał się tutaj. Nasz główny cel jest w pomiędzy czterdzieści dwa tysiące a czterdzieści osiem tysięcy. Widzimy, że Bitcoin w tym boksie obecnie jest. Jeżeli miałoby to się rozegrać w ruchu pięć trzy pięć, bądź też zamienić w impuls, w impuls pięć trzy pięć trzy pięć z perspektywy makro, spodziewalibyśmy się korektywnego ruchu A B C. I oczywiście ten ruch A B C jest to ruch w okolice trzydzieści trzy i pół do trzydzieści jeden dwieście. To jest takie minimum nasze oczekiwań. Po czym, jeżeli ten ruch osiągnie ten poziom i zobaczymy bounce, spodziewalibyśmy się dokończenia całego ruchu pięć trzy pięć do góry. Jest to oczywiście melodia przyszłości i najważniejsze w tym momencie jest, czy twardy szczyt za nami i czy ten ruch korektywny zaniesie nas właśnie do tego boksu. Także oczywiście w dalszym momencie, w dalszych odcinkach będziemy to dalej interpretować i analizować. Jak przejdziemy na perspektywę krótkoterminową, w ostatnim odcinku rozmawialiśmy o Bitcoinie, który był w tym boksie. W bardzo prosty sposób, strategicznie, zawsze staram Wam się pokazać moje ruchy na Bitcoinie i jak zawsze byliśmy przygotowani na dwa scenariusze. W momencie utraty lokalnej podłogi chodziło o shortowanie Bitcoina do boksa trzydzieści osiem do trzydzieści osiem tysięcy sześćset. Tak? W przypadku wybicia sufitu, którym była ta żółta linia na poziomie czterdzieści dwa tysiące, rozgrywaliśmy longa. Long został rozegrany, profity zostały wzięte. Dlaczego profity zostały wzięte? A to dlatego, że bazując na podwójnym dnie, które uklepaliśmy na poziomie czterdzieści tysięcy sześćset siedemdziesiąt siedem, po wybiciu lokalnego swing high na poziomie czterdzieści dwa tysiące sto, naszym głównym celem impulsu był poziom czterdzieści trzy tysiące. Profity zostały wzięte. Przechodząc dalej, widzimy, że z tej perspektywy krótkoterminowej budujemy kolejny ruch konsolidacyjny. Nie wiemy, czy będzie to ruch akumulacyjny, czy dystrybucyjny, więc po raz kolejny prosty scenariusz do rozegrania. Jeżeli wybijemy lokalny sufit, który uklepał się na poziomie czterdzieści trzy tysiące trzysta osiemdziesiąt jeden, spodziewamy się akcji long. Akcji long do pierwszego lokalnego swing high, czyli do poziomu czterdzieści cztery tysiące, bądź też do naszego głównego swing high, które jest tutaj w okolicach poziomu czterdzieści cztery tysiące osiemset. Jeżeli oba te punkty zostaną przebite i Bitcoin wejdzie powyżej strefy czterdzieści cztery osiemset, moim zdaniem ruch w okolice czterdzieści osiem tysięcy jest jak najbardziej na kartach. Jeżeli wyjdziemy dołem z naszego obecnego ruchu bocznego, oczywiście shortuję w kierunku retestu wcześniejszego sufitu, czyli naszej podłogi. Chcemy przerzucić nasz wcześniejszy opór jako wsparcie. Jeżeli wsparcie zostanie utrzymane, kolejny long do góry. Jeżeli wsparcie zostanie utracone, shortujemy na powrót do tej podłogi, do poziomu czterdzieści tysięcy osiemset. Czyli w najprostszy sposób poruszamy się między strefami. Więc oczywiście nie jeden czy drugi z kapustą zamiast mózgu powie, a czyli do góry albo na dół. No to jak tak to interpretujesz, to to nie jest zdecydowanie kanał dla ciebie. Idź gdzieś indziej.
Jesteśmy przygotowani na dwa scenariusze, wielokrotnie byliśmy przygotowani na dwa scenariusze w tych wszystkich ruchach wcześniejszych i za każdym razem każdy mógł coś tutaj dla siebie ugrać. Także po raz kolejny ruch boczny, nie wiemy, czy jest to konsolidacja, czy dystrybucja. Na razie wygląda to jak kanał akumulacyjny, więc oczywiście dwa proste scenariusze. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jak zawsze mam nadzieję, że był on wartościowy i pomocny. Jeżeli tak, zostawcie lajka. Spróbujemy po raz kolejny strzelić tysiąc lajków pod tym filmikiem. Oczywiście za wszystkie lajki dziękuję. Jeżeli uważacie, że odcinek był mało wartościowy, dusicie duże czerwone dildo i każdy będzie szczęśliwy. Dzięki za oglądanie, miłego weekendu, miłego piątku i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, heja!